Ten trik sprawi, że każdy kucharz będzie zazdrosny. Genialny przepis na mielone mięso. Obierz ziemniaki ze skórki. Umyj w misce z wodą. Pokrój ziemniaki na kawałki. Umieść ziemniaki w garnku na ogniu. Zalej wodą. Dopraw solą. Gotuj przez 20 minut. Dodaj do miski. Dopraw solą. Czarny pieprz. Ugnieć praską do ziemniaków. Umyj koperek w wodzie. Posyp drobno posiekanym koperkiem. Umieść w formie do pieczenia. Wymieszaj sos pomidorowy z oliwą z oliwek, sól, oregano. Posmaruj pire ziemniaczane sosem. Umieść mielone mięso w woreczku strunowym. Wlej wodę gazowaną. Drobno posiekaj obraną cebulę. Dodaj do mięsa. Rozbij 2 jajka. Dopraw czarnym pieprzem. Sól. Dodaj bułkę tartą. Wymieszaj w woreczku. Przebij woreczek w dwóch miejscach. Wlej wodę do garnka na ogniu. Formuj klopsiki przez otwory w woreczku. Gotuj 5 minut. Ułóż na sosie pomidorowym. Piecz przez 25 minut. Posyp startą mozzarellą. Drobno posiekanym koperkiem. Piecz jeszcze 10 minut. To nie jest zwykły przepis na klopsiki z piekarnika, ale udane połączenie mięsa i warzyw. Pasuje na każdy rodzinny posiłek.